To jest w ogóle bardzo ciekawe to, co powiedziałeś, bo y, tak zaczęłam się zastanawiać y, nad naszymi reakcjami y, w stosunku do ludzi, y, których widzimy, że się stresują. No to jaką mamy reakcję? Że na przykład wiemy, że nie wiem, mój syn za parę dni ma jakieś ważne wydarzenie. I co mówi taki rodzic? Synku, nie stresuj się. A właśnie powinien powiedzieć: synku, dobra, dobrze, stresujesz się, tak? Musisz się do tego przyzwyczaić.
Wiesz co to zna-, jak twój synek ma na imię?
Staś, Staś.
Mówisz, Stasiu, słuchaj, bo ty się stresujesz, ale wiesz dlaczego? Bo to jest dla ciebie ważne.
Tak.
Stresujemy się zawsze wtedy, kiedy mamy przed sobą jakieś ważne wydarzenie albo nowe, prawda?
Mhm.
I jeszcze ewentualnie w trzecim, e, w trzecim wydaniu mamy coś takiego jak jakieś schematy i przekonania, czyli to jest cze-, coś często, co może być wyuczone na przykład z dzieciństwa, co zawsze nas stresowało, czyli jeżeli mieliśmy jakieś mikrotraumatyczne, mm, wydarzenie, bo ugryzł nas pies, dziki pies, to może być tak, że na szczekanie psa nasz organizm wchodzi w reakcję stresową, prawda? I to jest coś, co się rodzi jako schemat, y, pamięciowy, jeszcze podbudowany emocjami, jakimiś wspomnieniami, ale z zasady, jak, jak mówimy właśnie na przykład o sporcie, e, czy o naszych sytuacjach codziennych, stresujemy się w nowych sytuacjach, czyli nam nieznanych, pojawia się niepewność i w tych, które są dla nas istotne. Czyli mówimy, jakbyś się nie stresował, to znaczy, że to nie byłoby dla ciebie ważne. Prawda? Więc dobrze, że się stresujesz, Stasiu, w tym wypadku, bo to znaczy, że ci zależy. To jest dobra reakcja, zacieramy rączki.
Tak właśnie powiem następnym razem.